Ło, panie! Wow, leather. Awesome, awesome. Great, great, great. Siemaneczko mordeczki, oczywiście ja, świąteczny Kandi, a w dzisiejszym odcinku gram Minecraft Bedwars, ale nie mogę używać toolsów. Także zapraszam was do oglądania. Już teraz mogę wam powiedzieć, że to na pewno nie będzie łatwy challenge.
I got broads in Atlanta, just to lean the family.
No bo gram ogólnie czwórki, a na czwórkach, jak dobrze wiecie, no jak na razie w sumie, o, tam jest endstone. Więc tam do zielonych już nie mam podjazdu ogólnie. Chyba że TNT jakoś. Bo bez tego to już w ogóle nie ma co w ogóle próbować. Uuu. Dawaj, dawaj. Nie no, kurde. No właśnie. Ciężko. Ja miał ogólnie nożyczki, to bym już im zniszczył tego beda, no ale jak widzicie, no trochę jakoś nie widzę zniszczonego tego beda. No tutaj niebieski. Kurde, jak mnie robi. Nie no, Nataszka jakaś mnie porobiła z Ukrainy. Jo, pierdylam. Ale to jest ciężkie. Mój podstawowy kicik to jest ogólnie nożyczki. Nożyczki, toolsy, no i ten mieczyk ogólnie. A teraz jestem jakiś trochę łysy, trochę chyba. Weź się przesuń. No idiota! Na szczęście Kandi the best. Yo! Tam już przewalone, śmieciu bity. Jeżeli nie macie mózgu, to jesteś martwy. Nie ma 2 HP. A jego koleżka mnie podjechał. Tako. Uch. Ale dupa. <laughs> Nie no, zbieram na zbroję.
2,000 years later.
Nie wiem, długo jeszcze mam na tę zbroję czekać. No, jest. Nie wiem ogólnie, ale odkąd nauczyłem się trochę grać, to zawsze posiadam w moim ekwipunku jakieś toolsy. No tutaj na szczęście dwóch porobiłem, no ale tak jeszcze jeden tutaj chyba żyje. Kurde. Yo. Bum. Gratulacje, gratulacje dla Kandy'ego. Proszę o gromki aplauzik. Proszę, proszę. No i jestem jeszcze bogaty bardzo. 4 golda. Szukam dziewczyny ogólnie. Tutaj. Za te 4 golda mogę nie jedną lożkę kupić. Umówmy się. To w końcu TNT. Zapomniałem o TNT. <laughs> No. Dobrze, że jestem taki głupi, że muszę gadać sobie tutaj. No i... No nie, no zaraz mnie pojebie. Yo. Co ja zrobiłem? No nie, no kurde, no i co? No i dupa. Ale ten challenge jest zwalony, nie no. <laughs> Za to ja się biorę ogólnie, widzowie. Co ja w ogóle próbuję tutaj teraz? Świąteczny Kandi w czapce czerwonej, mikołajowej. No, tak go los nie lubi, no umówmy się. Nataszka. Yo, ale dostałeś strefkę. Nauczyłaś się latać aż. No nie no, by Kandi, do you próbować zabić Kandi? A temu co się stało? Kurde, oni mają tego... Miłoszek Gaming. Nie ty. Molestuje. Zabij się. Gratuluję. Nie polecam. Nie polecam. Nie polecam.
Dobra, kupujemy tą moją lochę. Kupujemy lochę, żeby kogoś podjechać ogólnie. Może być ciężko. Dobra, teraz z lochą uda się. Ja to wiem. Tylko trzeba to jakoś wymyślić dobrze. Ech, niebiescy. Dobra, żebyś mnie nie podjechał ty ziomku. Ziomeczku, ziomeczku. Łocie, panie. Wole, Adam Małysz. No malysa. Jesteś głupi czy głupi? I wysadzę go dla beczki. <laughs> Miłoszek Gaming. <laughs> Dobra. Będę Żydem. Dziękuję. Kolego, co ty robisz? Co poszło nie tak? Leder kill, leder kill. Ha, jest! Udało się. Nie wiem, po co go dla beki wysadzałem. Straciłem tylko. Kurde, ale to jest trudna ręka, widzowie. Ciężko. Ciężko tutaj coś zdziałać. Na solu jeszcze byłoby git. Ale tak to nie wiem. Czuję się, jakbym nie miał, nie wiem, miecza na przykład. Patrzcie, lederek. Piękny lederek. Kurde. Na downa? Jak ma downa, to go zabiję. No nie, no trochę ma downa. No i mnie zabił. <laughs> Jakbym zlederkował, to bym go zabił ogólnie, no ale jak wiecie, mógłbym przesunąć trochę do tyłu. No i byście zobaczyli, co wyszło z mojego lederka. Fleksujemy się lederkami. Kurde blade. Uff, trzeba podjechać tych zielonych. Może być ciężko. Kurde, tylko TNT jakieś trzeba tutaj tych kolesi. Dawaj, chłopie, dawaj. Dawaj, jak masz jakiś TNT i ich wysadzisz, chociaż trochę, to zniszczy im beda. A ty ani mózgu, ani TNT, no. Świetnie. Brawo! Gromki aplauz dla kolegi. Teraz. Kurde, tam jest... Uuu, co ja mogę zrobić aktualnie? Nie mam pojęcia.
Co to jest lew? Chodź tu. Jo, pierdylan. No i robię opsa. Nie, no teraz to już jesteśmy w takiej ripówie. Nie wiem, czy w ogóle to TNT coś mi da. Ale warto spróbować. Może jeszcze ich nie stać. Nie, no tamten ziomek zbierał emeraldy. Na pewno mają już opsa. No to <laughs> 10 minut grania. Chyba, że nie zabiją. Co jest mało prawdopodobne. No tutaj mnie zabił. No i straciłem moje 8 TNT. 8 golda. Straciłem 2 TNT. No i dwie lochy. No i teraz już dupa trochę. Ogólnie. Nie wiem, co ja mogę zrobić. Nie wiem, fireballem ich wysadzić. Mogę im jebudut fireball. On him. On, uns, on. No, gratuluję, Kandi. Naprawdę to było mądre. O kurde, skąd ty żeś się tu wziął? No nie, ten mały Tadzio mnie zaraz dojedzie. Dobrze, Miłoszek deadł. Możemy ich teraz tutaj torturować. Znaczy, no, zabijać. Komu się by chciało torturować na Bedwarsach? Przypomniał mi się właściwie taki TikTok, gdzie ziomek zamknął ziomka w obsydianie i go udusił. No, jakbym był takim dobrym graczem, też bym to zapewne tak zrobił. No ale że ja jestem Kandi, tylko Kandi. No i dupa. I am in the dupa. Right now in dupa. Nie, to chyba też jest. Kurde, Wiktorek, nie torturuj mi. Wow! Ale ta arena jest zjawiskowa. Widzowie. Ta arena jest taka dobra, że nie wiem.
Jedyne, co mi zostało, to się bić i się zbroić. Dobrze, że mam tego Sharpnessa. Sharpik oddaję, pamiętajcie, widzowie. Zapamiętajcie to bardzo uważnie. Sharpik oddaje i gdy grasz bez Sharpika, to dlatego przegrywasz. Tak. Dlatego właśnie każdy musi kupować Sharpika, żeby to wygrać. Są oczywiście takie wyjątki niektóre, które przegrywają z Sharpikiem. Ale to dlatego, że są na przykład rudzi. No, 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 what are you doing? What I do? Dobra, szkoda kogoś tego angielskiego, by Kandi. Także podjedźmy ich za te 2 minuty. Nie żyją. Ruda szyszka. O, widzicie? Rudzi. Jeżeli przegramy, to przez tego rudzielca. Tak jest. Właśnie dlatego powinienem nie być z tym rudzielcem w teamie. I właśnie dlatego przegram, jak mam przegrać. Ale jak wygramy, to tylko dzięki zasługom Kandiego ogólnie. Nie no, ty Miłoszek, to już sobie tak grabisz, że naprawdę nie chciałbym być w twojej skórze potem. Ło kurde! Ale urwałem. Ło, panie! Widzieliście to, widzowie? Kurde, to będzie na początku odcinka. No, klacz arenki chyba. Kurde blade. Trzeba inwestować w wula, bo trochę dupa. Dobra, to już jest tak naprawdę końcówka tej arenki. I koniec moich szanownych przeciwników. By Kandi oczywiście. <laughs> No bo kto inny mógł ich rozwalić? No oczywiście, że tylko ja. Kandi. Kandi Games ogólnie. Najlepszy kanał Minecraft. Polecam też Blefika ogólnie. Jest fajny, spoko ziomek. <laughs> Może kiedyś uda mi się coś z nim nagrać. O kurde. Te emeraldy damy na datek zbrojny dla Kandiego. Tak. Żeby był niezniszczalny. Wow! O kurde, ale bym to stracił prawie.
Wow, leather. Awesome, awesome. Great, great, great. O kurde, ale English perfect, widzowie. English i game is perfect. Chyba, maybe. Albo over, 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 over coś tam. Bo się nie znam. I jestem słaby ogólnie. Także teraz. O kurde. Ale mało braku. Dobra, ja już tutaj nie świruję. Oprócz tego. I ty ostatni świrek parkurowaty. Bo czuję, że to może się źle skończyć dla mnie. O kurde. Podjeżdża mnie. A, to niebieski. Dobra. Jestem jednak UPO. UPO Kandi. Nie no, Kandi Games. The best. Patrzcie, to jest Wiktorek. A to też jest Wiktorek, którego już nie ma. Dobrze, że to mój, bo jakby to był ten zielony, to bym miał trochę problem. Bym pod Houstona dzwonił ogólnie. Houston, mamy problem. What the... Dobra. Jakaś Iga, Miłoszek, no rozwalamy was. Przy Kandim każdy się kłania. W Minecrafcie oczywiście. <laughs> What the... Wait. Ale, hik. O, cię panie! Yo! Chyba. Ja pierdzielę. 38 fireballi. Dajcie się nacieszyć. Nie, nie, straciłem wszystko. Także dziękuję wam, widzowie, za oglądanie tego odcinka. Kto jeszcze został, także siema.